Czystych linii, czyste gołębie z naturala. Tutaj mamy gołąbka, jest to szpak Jos Thone samczyk. Numer gołębia to jest dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt siedem. Gołąbek jest dwudziesty piąty rok z oryginalnej gołębi Jos Thone, ładny samczyk na ładnym oku. Gołąbek ładnie złożony. Tu jest rodowód tego gołąbka. Także mamy tutaj rodowód gołąbka Jos Thone. Także myślę, że gołębie bardzo ładne, czysty samczyk, linia Jos Thone. Tutaj mamy płowego samczyka szczepu Bricox. Też bardzo ładny ptak, jest to samiec, też ładnie złożony i gołąb jest dwudziesty czwarty rok, trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt osiem, Belg z dwudziestego czwartego roku, trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt osiem. Piękny, ładny samczyk, linia Bricus. Dobra, przestań. Tutaj mamy kolejnego gołąbka. Piękny samczyk, białolotek, bardzo ładnie zbudowany. I numer gołębia to jest jedenaście czterdzieści dwa, gołąb z dwudziestego roku. Są, jest to gołąb, który został wycofany z rozpłodu po pięciu latach. Tutaj właśnie w naturalu gołębie są wszystkie wycofywane. Jest to czysta rasa gołębi. Widać ładny rogowy dzióbek, piękny, ciemny białolotek, bardzo ładny ptak. I numer gołębia to jest jedenaście czterdzieści dwa. Gołąbek jedenaście czterdzieści dwa. Jest to czysta linia gołębi Huiskens van Riel. Gołębie poszukiwane, stara rasa właśnie, stara rasa gołębi belgijska, linia Huiskens van Riel, także przepiękny gołąbek. Tutaj właśnie mamy rodowód też do tego gołąbka jest przyczepiony, także mamy gołąbka, bo nie wszystkie mają rodowody, ten jest akurat z rodowodem, czysta rasa gołębi Huiskens van Riel. Także widzą koledzy, że gołąbki dobre, po dwóch gołębiach szesnastego i siedemnastego roku to jest rodowód. A tak jak mówię, nie wszystkie gołębie mają rodowody.
Tutaj mamy kolejnego gołębia. Jest to gołąbek samczyk. Jest to gołąb o numerze sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt, dwudziesty rok. Jest to gołąbek z linii Geringsa, czysty Gerings. Jest to samczyk, czysta rasa Geringsa. Można zobaczyć gołąbek też bardzo ładnie złożony z czystej rasy Geringsa ptaków. Także gołąbki bardzo, bardzo efektowne, bardzo ładne. Jest to samczyk czysty Gerings. I numer gołębia to jest sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt. I tutaj mamy kolejnego samczyka. Gołąb o numerze sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt dziewięć, dwudziesty rok samczyka, piękny gołąb. Też bardzo ładnie złożony. No gołębie do, do siebie, jak chce, ktoś by chciał sobie zakupić do swoich gołębi, to myślę, że warto sobie dołożyć. sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt. sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt. sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt. sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Nie, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt dziewięć. Ale z tego, co się e, orientuję, to jest chyba Glondelaris, jak się nie mylę. Ten gołąbek. Przepiękny samiec. I tutaj mamy gołąbka o numerze siedemdziesiąt dziewięć dwadzieścia. Jest to czysta samica Jansenka. Też widzą koledzy, że gołąbek pięknie zbudowany. Jak ktoś szuka czystych Jansenów, to myślę, że warto. Numer gołębia to jest siedemdziesiąt dziewięć dwadzieścia. To mi pouciekały trochę rodowody z wiatrem, także zaraz mi je znajdę. Ale samiczka przepiękna Janssen szali z naturala, czysta Jansenka. I tutaj mamy gołębia o numerze osiemdziesiąt siedem zero trzy. Jest to gołąbek czysty De Smet Matthys. Bardzo ładny ptak. Czysta linia De Smet Matthys.
I jest to samczyk. Tu mamy samczyka czystego Desmeta Matthys. Gołąb De Smet Matthys. Numer gołębia dwudziesty pierwszy rok Belga osiemdziesiąt siedem zero trzy. Także jak ktoś szuka dobrych ptaków, to mamy tutaj bardzo ładne, fajne gołębie. Czyste linie z gołębi natural. I tutaj mamy kolejnego gołąbka. Numer gołębia to jest czterdzieści jeden pięćdziesiąt. Gołąbek dwudziesty piąty rok czterdzieści jeden pięćdziesiąt. I gołąbek jest to czysta linia Stichelbauta. Tu mamy czystą linię Stichelbauta. Gołąbek o numerze czterdzieści jeden pięćdziesiąt. Jest to Stichelbaut. Jest to samiczka. Także tu mamy piękną samiczkę z gołębi Stichelbauta. Taka ładna, lekko przymazana, piękna samica. Bardzo ładny ptak. Linia Stichelbaut. Takie strzałeczki przy oczach, tu markerek z tyłu. I tutaj mamy gołębia o numerze trzydzieści dziewięć zero pięć. Jest to linia De Smet Matthys. Jest to samiczka, linia De Smet Matthys. Także gołąbki widzą koledzy bardzo ładnie zbudowane. Samiczka, skrzydełko aż po prostu. No dobry ptak. Tutaj widać, że dobry ptak. Jest to linia De Smet Matthys, samiczka z gołębi natural. Czyste właśnie rasy tych ptaków. Numer gołąbka trzydzieści dziewięć zero pięć. I tutaj mamy numer gołębia sześćdziesiąt siedem trzydzieści sześć. sześćdziesiąt siedem trzydzieści sześć. To mamy też samiczkę, linia De Smet Matthys. Także też jest to samiczka z linii De Smet Matthys. Gołąbek też bardzo ładny. Tutaj widać, jak się układa, jak leży w ręce. Myślę, że jest to wartościowy materiał do rozpłodu. Bardzo ładna samiczka, linia De Smet Matthys. Piękne gołąbki. I to jest numer gołębia sześćdziesiąt siedem trzydzieści sześć.
Także widzą koledzy, że gołąbki bardzo ładne. sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt dziewięć. Linia Glondelares z gołąbków. Piękny samiec, pięknie złożony, poukładany. Także koledzy, zapraszam serdecznie, życzę miłego dzionka.